O, szczenię. Jakie mi dziwne niesie pozdrowienie. Ach, to ten! Patrzcie go. Słowami szczypie. A niegdyś? W pierwszym czerwonym polipie zgoniwszy brata na morskim błękicie. Jako krew na krwi i sito na sicie, błoto na błocie, warkocz na warkoczu. Położył na nim sto rąk, paszczynk, oczu. I tak pod spodem gryźli się nędzarze, aż moich białych nimf srebrzyste twarze i mój płynący wóz srebrnym delfinem oblał się cały jasnym karmazynem krwi, co na piękne wód błękitnych łono pierwszy raz twarzą ciemną i czerwoną wyszła. On to jest! Jeszcze dziś go widzę. Jako mózg pierwszy na nogi łodydze, nalany myśli czerwonych obłokiem, bez serca jeszcze, a już z jednym okiem poglądający na braci męczarnię. Jakby chciał pierwszą zapalić latarnię, świecącą pierwszym boleściom podziemnym. A już w tym oku, a już w tym nikczemnym pierwszym kawałku szkła, który wyrąbał z ręką jak żebrak. Blask jakiś urągał męczarnią braci i przez krwawe światy blask jakiś dziwny rzucał, zezowaty, niby pół wzgardy, niby pół litośny. Przelatując jak piorun ukośny albo nóż jaki krwawy rozbójnika, który do wody chowa się i znika. Razem z krwią, którą świeżo był oblany. On to! Z pierwszymi żywota szatany, w których już wzrok był mózg i warkocz smoczy. Powycierali sobie ze łba oczy, mózgi potłukli na skały, a sami ssącymi w ziemię wrośli warkoczami. Sok cały z ziemi ciągnąc w zgniłe drzewa, z pierwszych aniołów fali, pierwsze drzewa na trzecim świecie. Niechaj go fale pochłoną!